Dzisiaj oczywiście rozmawiamy o zdrowiu. To szalenie istotna kwestia, ale w trakcie tej rozmowy będziemy również z pewnością dotykać problemów ekonomicznych, problemów społecznych.
No skończyć z polityką, jeżeli chodzi o zdrowie, dać możliwość kreowania tego zdrowia ludziom, którzy się na tym znają, medykom.
To, co mnie przeraża, to jest jakby brak świadomości tego, jak to się rozgrywa na parterze, czyli bezpośrednio przy łóżku chorego czy w odniesieniu do każdego zagrożonego.
I dzisiaj, kiedy województwa raportują, jak wygląda sytuacja w szpitalach powiatowych, no to mamy przykład, że Małopolska tak naprawdę jest najbardziej jakby skoordynowana, jeżeli chodzi o ilość łóżek w szpitalach.
Ja ciągle uważam, że system ma rezerwy. To nie jest tak, że w systemie opieki zdrowotnej straciliśmy rezerwy. Rezerwy są jeszcze.
I to jest wszystko super, tylko jakby ktoś to zobaczył na co dzień, to by się załamał.
To jest duże oskarżenie pod adresem klasy politycznej. Zapomnieliśmy, że zdrowie, do tego się jeszcze odniosę, to jest prymarne prawo każdego obywatela i podstawowy obowiązek państwa.
Dla mnie zatrważającym jest to, jak bardzo ciężko jest się przebić z jakimkolwiek racjonalizmem do rządzących.
Szpitale jednoimienne były wielkim osiągnięciem. Przyjechał nowy minister, nie wiem, czy był tydzień ministrem, powiedział, że szpitale jednoimienne to już w ogóle passé, niepotrzebne jest w tej sytuacji. Po 2 tygodniach ten sam minister przykazał przywrócić szpitale jednoimienne, tylko żeby one się nie nazywały jednoimiennymi, nazwał je koordynacyjnymi. Nikt nie wiedział, co mają koordynować.
Ale to, co mnie bardziej niepokoi, i to jest ewidentnie coś, co nie powinno mieć miejsca i obciąża rząd, to jest wyzwalanie tak gwałtownych nastrojów społecznych w takim czasie.
Bo mamy lekarzy rodzinnych, mamy specjalistów, mamy szpitale, ale nie mamy systemu.
Od 30 lat mamy nieustającą partyzantkę.
Ja ufam, że jednak przejdziemy poturbowani przez tą epidemię, ale przejdziemy.
Proszę Państwa, właśnie jesteśmy po debacie z cyklu Przemyśleć Kraków i Małopolskę, perspektywa 2030. To właśnie tutaj, na Uniwersytecie Ekonomicznym, odbyła się ta ważna rozmowa. Dzisiaj rozmawialiśmy o zdrowiu. Ta rozmowa jasno pokazuje, że istnieje potrzeba podnoszenia kolejnych ważnych zagadnień. Już niedługo, za parę tygodni spotkamy się wokół problematyki gospodarki. Będziemy się wspólnie zastanawiać, jak budować dobrą gospodarkę, jak zapewniać dobre warunki dla przedsiębiorców i jak dbać o dobrostan mieszkańców Krakowa. Serdecznie Państwa na tą debatę zapraszam.